Cześć, witam Was jedenastego października, godzina jedenasta dwadzieścia. Miałem zacząć dzisiejsze nagranie trochę wcześniej, ale zacząłem sobie odtwarzać swoje projekcje z ubiegłego miesiąca dotyczące polskiej giełdy, a ponieważ byłem niezalogowany na swoim koncie YouTube, to zaatakowałem je dość agresywne reklamy analityków, traderów, szkoleniowców i ludzi, którzy przede wszystkim pokazują swój styl życia, teoretycznie swój styl życia, nie wiemy, czy tak naprawdę jest, i próbują przekonać widza i odbiorcę, w tym przypadku mnie, do tego, że życie tradera to jest po prostu sielanka, sielanka. I powiem wam, wciągnąłem się w kilka tych materiałów reklamowych, nawet gdzieś z ciekawości zapisałem się na ich webinary bezpłatne, bezpłatne webinary, bo po prostu chciałem zobaczyć, jak oni ten makaron na usta, na uszy, przepraszam, nawijają. Natomiast no, scenogram właściwie nie zmienia się już od dłuższego czasu. <clears throat> Pokazywanie wyników finansowych, nie do końca wiemy, czy na pewno prawdziwych, za którym idą <clears throat> egzotyczne kraje, super taki, wiecie, lekki styl życia i drogie samochody. Często towarzyszy gdzieś tam podprogowy przekaz pokazywanej gotówki. I w takiej chwili, wiecie, zastanawiam się, gdzie ja popełniłem błąd. Gdzie ja popełniłem błąd? I'm sorry, mój telefon, przepraszam. Gdzie ja popełniłem błąd, że tyle lat nauki, tyle lat szlifowania wszystkiego, a ja dalej nie jeżdżę ekskluzywnym autem, tylko normalnym po prostu. Dalej nie mieszkam gdzieś na jakiejś egzotycznej wyspie, drinków nie przynoszą mi jakieś egzotyczne kelnerki, tylko po prostu jak normalny, zwyczajny człowiek jeżdżę sobie na wakacje co jakiś czas. I żyję prawdopodobnie tak jak większość z was, takim trybem życia normalnym. <clears throat> Oczywiście żyjąc w miarę godnie i, i, i normalnie, tak jak powinien każdy żyć. To gdzie ja popełniłem błąd, że ja nie mam takich wyników? No to jest po prostu niesamowite, nie? I tym przemyśleniem witam Was w dzisiejszym nagraniu. Nie będę już dalej tego kontynuował, bo zrobi się nudno, a my dzisiaj porozmawiamy, wrócimy do analizy polskiej giełdy, którą Wam przedstawiłem w, we wrześniu i zobaczymy, czy trafia się coś, co przykuwa moją uwagę istotnie. Zaczynamy. No dobrze, to yy, słuchajcie, zaczynamy od powrotu do przeszłości, czyli tej analizy, którą zapowiedziałem z września. To była analiza, już Wam szukam. Tak, tutaj. Altcoiny versus akcje polskie, tak, bo wiele osób <clears throat> dalej nastawia się na, na hossę na altcoinach. No ja też, tylko że ono na razie nie przychodzi i nie przychodzi, nie przychodzi. A gdzieś tu pod nosem mamy, o, o widzicie, już, już wystarczy kliknąć, wystarczy kliknąć i już zapisz się.
Jeżeli interesujesz się inwestowaniem lub inwestujesz
Każdy, po prostu same, wszystko jest darmowe dzisiaj. Dzisiaj jest wszystko darmowe, darmowe webinary, no można po prostu teraz tydzień nic nie robić, tylko oglądać darmowe webinary. Czekajcie, przewinę to. Dobra, przewijka wpadła.
<clears throat> W tej analizie rynku akcji, do której na chwilę wrócimy, analizuję, znaczy opowiadam sporo o aspektach moich przewidywań dotyczących polskiej giełdy, ponieważ ostatnio była, była modna giełda zagraniczna, ja giełdy zagraniczne. Ja akurat <clears throat> jestem zwolennikiem inwestowania w produkty, które, które znam, czyli, czyli znam polską giełdę, mam przyjaciół, kolegów z pracy, z którymi współpracujemy, którzy znają ją też doskonale. Opieram się trochę też na ich wiedzy i jestem tutaj zwolennikiem tej giełdy. <clears throat> Przy czym nie jest to mocno subiektywne, ale odczucie, ale faktycznie, faktycznie mam dość dobre prognozy, jeśli chodzi o polską giełdę, która powinna ruszyć tuż za tym, jak rozwija się polska gospodarka <clears throat> i, i w ogóle cała Polska, jak nam się tutaj rozwija w, na, w przestrzeni ostatnich, nawet już dziesięcioleci bym powiedział. Bo długo, długo jest nuda, jak to mówią, pieniądze lubią ciszę i tam, gdzie jest nuda, tam się zaczynają dobre interesy, tak? Natomiast ulica skupuje to, co już jest roz, rozgłoszone mocno, roz, rozreklamowane. Więc my tutaj staramy się teraz być w polskiej giełdzie uczestnikami, ponieważ jest nuda, ale ona już trwa na tyle długo, że... No i znowu się rozgadałem. Kto chce wiedzieć, o co tam chodziło, to sobie odtwórzcie nagranie, to jest sprzed dwóch tygodni, rynek polskich akcji. Wyznaczyłem tam dwa fajne miejsca do, no, istotne do wzrostów, a dzisiaj zajrzymy, jak te miejsca w ogóle wyglądają od tych dwóch tygodni. Ok, mam tu już otwarty wiki WIG dwadzieścia. Zobaczcie strefy popytowe, które wyznaczyłem na wykresie, to była ta zielona strefa i tutaj ta niżej, dla mnie stanowiąca pewnego rodzaju poduszkę bezpieczeństwa. Dla mnie stanowiąca właśnie tej swego rodzaju poduszkę bezpieczeństwa, no ale na razie do tego nie wracajmy. Skupmy się na strefie, która została zaliczona w tym tygodniu, a w interwale dziennym można powiedzieć, że jest zaliczana już od dwudziestego ósmego września, natomiast wyjście ze strefy jest już dziewiątego października. I miało to zadziałać wzrostami i zadziałało wzrostami, więc możemy przyjąć, że analiza była udana sprzed dwóch tygodni. WIG dwadzieścia, bardzo podobna historia. Zobaczcie, tu była strefa. Strefa tym razem dość szeroka, nie tak jak w poprzednim wykresie, rozciągnięta. I ja sam nie byłem przekonany, w którym miejscu i w jakim czasie cena będzie się z tego miejsca, z tej strefy podnosić, czy zaraz po jej zetknięciu, czy może trochę później w głębszej partii. No i widzimy już pierwsze reakcje popytowe. Zobaczcie, cena wjeżdża, zalicza i wzrasta. Jest to przestrzeń, która mogłaby dać nam średniego kalibru wzrostu, ale również większego kalibru wzrosty. Przy okazji chciałem zwrócić Waszą uwagę i przypomnieć, że, że warto, może inaczej, wszyscy o tym wiedzą, ale warto mieć na uwadze, że jesteśmy w okresie praktycznie wyborów, co może spowodować, że na rynkach pojawi się spora zmienność. No i teraz zobaczymy zmienność, czyli szybkie wzrosty czy duże wzrosty w krótkim czasie lub duże spadki w krótkim czasie. Tak, tak niestety wygląda zmienność, a teraz kierunek, który chcielibyśmy przewidywać, no jest póki co, jeśli chodzi o samą zmienność, nieznany, natomiast Natomiast analiza techniczna podpowiada, że to powinny być raczej wzrosty niż spadki. Oczywiście ja zawsze, jeżeli mam gdzieś włożyć swój kapitał, to najpierw rozważam kwestię tego, ile i czy mogę pozwolić sobie na stratę i na jaką, tak? Więc <clears throat> zawsze wychodzę ze scenariusza, a co jeśli nie mam racji. No nie chcę już tych wigów tutaj za mocno analizować, bo to nie jest w ogóle temat dzisiejszego naszego spotkania, ale jako podłoże do kolejnej analizy jest to całkiem w porządku, czyli warszawski indeks giełdowy znalazł się w miejscu, które może spowodować, wywołać kontynuację wzrostów. I na tej podstawie przejdziemy sobie teraz na wykres P K N Orlen, który to wykres, który to wykres, no oczyściłem go już najbardziej jak to jest możliwe, <clears throat> prezentuje nam układ prowzrostowy na P K N Orlen, czyli układ, który jakby towarzyszy tym fundamentom wzrostowym na wykresach W I G U i W I G U dwadzieścia. Dlaczego towarzyszy? Ponieważ również znalazł się w miejscu, które jest istotne z perspektywy wzrostów. I tutaj mamy, mam dokładnie na myśli reakcję popytową, która wystąpiła w, powiedzmy, z, to jest interwał tygodniowy z drugiego na dziewiątego października, czyli te dwa tygodnie. Ten jeszcze bieżący tydzień się nie zakończył, więc tutaj też miejcie na uwadze, że ja <clears throat> dość istotnie oczekuję, jak się ten rynek zamknie no w piątek już, tak? Czyli wybory mamy w niedzielę, ale już w piątek będzie wiadomo, jak ta świeca tygodniowa się zamknęła, bo jeśli się zamknie, tak jak teraz to wygląda, i sumując to z tym, jak się zamknęła w interwale dziennym, właściwie można powiedzieć dziesiątego października, czyli bardzo świeży temat wczoraj, to, no to, to jest to, to jest to połączenie dwóch aspektów prowzrostowych. Zarówno jesteśmy w miejscu do wzrostów, jak i rynek dał nam sytuację, która te wzrosty chce nam potwierdzić. Oczywiście, czy to nam daje gwarancję stu procent skuteczności, że ta cena pojedzie tak, jak Jurek by chciał? Nie, nigdy nie ma takiej gwarancji. Ale mamy bardzo duże przekonanie, że to się może wydarzyć. <clears throat> Zawsze działamy na zasadzie oceny szansy i ryzyka. Tutaj jakby ta szansa na wzrosty się pojawia dosyć istotna. Mamy analizę, uwaga, umacniającego się złotego. Pamiętajcie, tutaj wrzuciłem Wam analizę euro P L N, projekcja umacniającej się złotówki piątego października, prawda? Zobaczcie, możecie zerknąć, że ta analiza jest tutaj, miały być spadki na wykresie, czyli złoty miał się umacniać, tak? Tak to jest, jak spadki są, to złoty się umacnia do euro, bo to jest wykres euro P L N, a nie P L N euro. Klikamy sobie, jak się to sprawdziło, no i mamy spadki na wykresie, tak? Więc złoty się umacnia zgodnie z założeniem. To, co tylko mogę dodać do tej analizy z piątego października, to, to fakt, że ja zrobiłem tutaj update dwadzieścia trzy godziny temu, czyli dobę temu, update z dziesiątego października.
który zmienia moje długoterminowe spojrzenie, bo ja na umacnianie się złotówki patrzyłem zarówno w ujęciu krótkotrwałym, jak i długoterminowym. <clears throat> I teraz pozostawiam, ten update pozostawia ujęcie krótkotrwałe i średnioterminowe. Natomiast nie do końca tutaj kwestie ekonomiczne nie do końca chcą mi pomagać w tej analizie długoterminowej umacniania się złotego, ponieważ wykres mówi, że złotówka ma się umacniać, czy chce się umacniać, ale no kwestie ekonomiczne, gdzie ja nie jestem ekonomistą z wykształcenia ani z zawodu, trochę mi psują ten scenariusz, więc ja nad tym będę jeszcze myślał, stąd ten update. No i teraz tak, umacniający się złoty, wigi, które prezentują nam już struktury wzrostowe ze stref wyznaczonych do wzrostów de facto i Orlen, który no, ostatnio zasłynął z tego, że jest hejtowany mocno. Choć moja pani doktor z okresu studiów mówiła, że nieważne co o tobie mówią, ważne, że o tobie mówią. W tym przypadku hejtowany, czyli przekaz zawsze należy traktować odwrotnie, czyli jeżeli mówimy, że Orlen to jest w ogóle kant, że zło, że niedobre i tak dalej, to znaczy, że wyższe siły tak zwane, czyli smart money, czyli instytucje, osoby, które posiadają olbrzymie środki pieniężne i możliwości wpływania na, na, na wykres, będą szukały, czy może inaczej, będą starały się, czy starają się po prostu przekonać uczestników rynku do tego, żeby sprzedawali, a nie kupowali Orlen. A dlaczego mają sprzedawać Orlen? No po to, żeby tamci mogli się obkupić. A oni chcą się obkupić, bo, a, a dlaczego oni chcą się obkupić? No dlatego, że czują pieniądz, czują pieniądz, wiecie o co chodzi. Więc yy, co z Orlenem? To, że jest hejt na Orlen, a jeszcze teraz taki medialny, że w ogóle kombinują z paliwami, nie wiadomo co jeszcze ekstra. To jest prowzrostowe. Yy, czyli jest to wystraszenie nawet tych hodlerów utrzymujących akcje, żeby jednak je sprzedali, bo Orlen to nic dobrego. To, że wykres technicznie jest ustawiony do wzrostów, ekstra. To, że zadziałał na miejsce do wzrostów wzrostami, ekstra. To, że potwierdza nam tutaj formację wzrostową, ekstra. Do tego jakieś dodatkowe przesłanki w formule wsparcia na linii trendu, która została już pokonana. No i teraz chciałbym zobaczyć, jak, jak Orlen sobie poradzi z przebiciem tutaj tego wierzchołka i tej podażowej strefy. I to jest mój wyznacznik, który będzie mi potwierdzał, że jeżeli Orlen sobie przebije to, no to, no to może mieć nawet szansę pokonania, uwaga, tego szczytu z jedenastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przy dziewięćdziesięciu około jeden złotych. Przy dziewięćdziesięciu około jeden złotych. A co jeśli się mylę? No jeśli się mylę, no to po pierwsze obserwuję tę formację, to jest dla mnie to, co bym chciał do piątku wiedzieć, a po drugie, no jeśli cena zjedzie nam pod te poziomy, tutaj mam strukturę podwójnego dołka wyznaczoną jako kolejną strukturę wzrostową, cena zjedzie poniżej i będzie się tu utrzymywać poniżej pięćdziesięciu czterech, no to chyba trzeba będzie pochylić czoło i jednak z tych, z tej projekcji wzrostowej na razie się ewakuować. A, a już w ogóle pokonanie dołka wbrew analizie wzrostowej tego z października ubiegłego roku, czyli sprzed roku, no może być słabe. To już by było rzeczywiście, to naprawdę zdech pies wtedy, nie? To zdech pies. Oczywiście gdzieś tam później w ramach trwających spadku, spadków powiedzmy pojawią się jakieś wzrosty pewnie, tak? No bo tak to działa, no widzicie, jak cena spada, to rośnie, spada, rośnie, spada, rośnie, spada, rośnie, to tak będzie tak, ale, ale jakby chodzi o ten taki kierunek troszeczkę na dłuższy termin, czy będzie up, czy down. Więc wyjście pod ten dołek słabo, wyjście pod ten dołek bardzo słabo. A to, co powiedziałem na początku, to już się nie będę powtarzał, wygląda to całkiem pozytywnie. Fajnie jest poczekać do końca tygodnia, zobaczyć jak to, do piątku, przepraszam, zobaczyć jak się to zamknie. No i czekamy na tą zmienność wyborczą, powyborczą, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Na razie wszystko wygląda całkiem, całkiem optymistycznie. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i udanego handlu. Oczywiście pamiętajcie, że wszystko, co powiedziałem, stanowi tylko i wyłącznie moją opinię. To jest mój jakiś handel, moje projekcje, nic nie jest dla Was poradą. No i te wszystkie, wiecie, co tam w disclaimerze możecie przeczytać naszym <clears throat> uwagi, że nie jest to dla Was porada handlowa i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, cześć.